Boże, znowu jakaś mapa taka. Nie chcę już, dajcie spokój. Cześć w ogóle. Gramy. Chodź tu, naprawiaj ze mną. O, ledwo trafiłem. Trafiłem. Dobra. Szybko naprawiliśmy super ekstra czat prawie że pół gena. Pewnie jako do nas pierwszych przyjdzie killer, bo to też tak jest. No. Porażka żenua w ogóle. Znowu jakiś legion z dupy. Fajnie. Tu naprawia coś ktoś, to ja tutaj z chęcią się dołączę. Gdzie? Chcesz mi pomóc? To się chętosz. Okej. Nie wiem, czy zdążę ją zdjąć. Jezu, żebym ja musiał chodzić i ratować. To jest totalna bzdura. Okej. A gdzie jest ten czwarty? Nie ma. Okej. Wszystko jasne, rozumiem. Szanuję. Ja się uleczę w końcu. Tyle genów było zrobionych już aż dwa i w ogóle żaden nie jest. O, znalazł się. Kurde. Znowu ona wisi. Boże. No i właśnie nie chciałem ją leczyć i teraz wszyscy będą <laughs> martwi. <clears throat> Dobra. Podnieśli dupę jakoś. Trzeba wrócić do tych genów. Szkoda. Jezu, oni tu chodzą cały czas. W ogóle żal.
Ja chciałem ją zablokować, ale troszkę nie wyszło. Gdzie jest ten gen? Ja nie wiem. Aha, już do zera, super. Słyszę coś tu. Wyszło nagle z ukrycia. Jezu. Co to jest? Aha, jest ruina. No to nawet nie ma co naprawiać tego, bo to i tak zaraz się skończy tym, że trzeba znaleźć totem. Do piwnicy, chodź, super. Dobra, trzeba będzie tam kopsnąć, tak czy inaczej. Tu jest totem, ale nie podpalony, to raczej już tu nie będzie więcej. O, zdjęli się. Będą leżeć znowu. Taka właśnie gra w DBD. Nie wiem. Jak nie trzeba, to masz totem od razu i se ściągasz. Jak nawet nie wiesz, że jest ruina, a jak wiesz, to nie możesz znaleźć. Proste. Cześć. Pomóc ci może? Proszę bardzo. Ciekawe kogo leczę. No przestań się ruszać. Cię zacną i będzie. Okej, chciałem walnąć w ten znacznik. A nie przejść przez okno. Może być. Aha, już nie żyje. Super. Nie ma w ogóle totemu. Nie czaję. Znaczy zrobię kółko już? Czy to jest ta skrzynka? No to hit. Co mapę oblecisz, nie znajdziesz. Znaczy całą, naokoło niby. Naprawdę to nie. Idę po niego, po nią. The Queen! Więc trzeba zdjąć. Psiary nie było. No dobra, słyszę.
Czemu nie? Co zrobiła? Czemu nie? Ciulu. A w ogóle coś była toksyczna pewnie jakaś. No i mnie powiesi. Aha, no to już wiem czemu nie. <laughs> Jeszcze zablokowane. O, hit. A jest jakieś szybkie zejście? Szybkie zejście. Nie ma. No nie toksykowałem, to dlaczego mam nie gest? Latareczka go wkurzyła po prostu chyba, no i tyle. Rozumiem. Macu, macu. No podnieś ją. Ona się w ogóle nie coveruje. Ja się tutaj ustawię pod latarkę może chociaż. Wieszają? Tak. A! Halo? <laughs> No to leżę. O, zdjęli, super. Halo, coś jest nie tak. Znowu ta animacja. Czaję. Kogoś uderza, a ja w ogóle... What the fuck?
No nie sądzę, żeby to była prawda. <laughs> Ale okej. Halo. Aha. Aha. Co się dzieje z animacją w ogóle? Mogę się dowiedzieć, co się dzieje? Nie rozumiem. <laughs> Hit! Boże, co to jest w ogóle za gra? <laughs> Czy ja już umieram? Jeszcze nie. Boże. Może spadać. Halo. A weź! Jeszcze jest w ogóle jakiś totem. Pisz. Przepraszam bardzo, gdzie? Myślałem, że to była ruina, to nie było. O, sabotuję haka, co? Fajnie, nie? No, wszyscy leżą. Zajebiście w ogóle. No. I tak właśnie. Fajnie. A jakiś włas by się przydał, na przykład tu. Tu nie będzie, ale może być naokoło gdzieś. Ale on jeszcze żyje chyba. No co będzie wisiał? A nie. Okej. Nie słyszę włazu żadnego. Ja to nigdy nie mam szczęścia do tego. Tu wisiał, okej. Okej. Może w budynku?
Super. Boże. Przeskok! Słuchajcie. Zarzucenie paletu, oszołomienie zabójcy, 1200 punktów. Jakaś regeneracja w ogóle, prawie się nie udało. <laughs> Okej. Ta na pewno mi pozwoli, jakoś w to nie wierzę. Tak mnie ciachnie pewnie na koniec, bo przecież to są tacy właśnie, niby ci pozwoli, niby... Już idę. Boże. No dobra, słuchajcie, to by było na tyle, także dzięki za oglądanie. Co to był za mecz, to nie wiem, do usłyszenia w kolejnym odcinku, w meczach innych. Na razie, cześć.